Kto to fermentuje i jak to fermentuje, nie? Na drożdżach ewentualnie piekarskich. No i teraz jak dobrze sfermentować te rzeczy, ile trzeba czasu, jakie trzeba warunki, jakie trzeba temperatury. I znowu mi to zajęło kolejne lata, żeby opracować startery dla ludzi do fermentacji okołopszennych mąk. Czyli żeby samodzielnie w domu sfermentować samoprze, płaskórkę, orkisz. Ja to potem rozpisuję razem z instrukcjami, ze zdjęciami, z filmami. To musisz tu termometr zmierzyć, zważyć, tak zbudować w domu komorę fermentacyjną, pilnować czasów. I potem ludzie piszą, no teraz dopiero mam chleb. No i to na początku myślałem, nie będę tego robił, ale potem jak słucham takie świadectwa ludzi, którym zmieniło to życie, ja gadam, no kiedyś chciałem być tym, kto, kto może mieć wpływ, nie? Skoro Bóg włożył tyle jakichś, nie wiem, inwencji, czy, czy... Bo Bóg wszystko stworzył, jest kreatorem, a my jesteśmy odkrywcami. Czyli to już wszystko było, a my to tylko musimy odkryć, nie?
Tak.